Witajcie ryby. Przedstawię Wam teraz prognozę na kwiecień z tarota. Oto karty, jakie dla Was wybrałam. Dziewiątka buław, szóstka mieczy, paź buław, rycerz buław, as buław, trójka buław i słońce. Kwiecień zapowiada się u Was bardzo dobrze. Jest tutaj dużo kart z żywiołu ognia, więc będziecie miały dużo zapału i energii do działania. Dużo ruchu i chęci do życia, pomimo że w zdrowiu dziewiątka buław mówi o zakończeniu leczenia lub o ograniczeniu ruchów. Czasem też o urazach głowy. I może ona pokazywać wyczerpanie i zmęczenie. No ale jeśli, jeśli jesteście po chorobie, to jest to jak najbardziej zrozumiałe. Może też myślicie o urlopie, albo jesteście na nim. Natomiast to się zmieni, bo czekają Was nowe wyzwania. Także w sprawach zawodowych nadchodzą duże zmiany. Możliwe, że niektóre z Was całkowicie zmienią branżę, w której do tej pory pracowały. Może też zapiszecie się na jakiś kurs. Czeka Was również wyjazd w sprawach zawodowych. Bo szóstka mieczy to, to karta brama. Często oznacza pracę w handlu albo też związaną z internetem. Czasem też pokazuje pracę w domu albo też przeprowadzkę. Może to też być zajęcie się dzieckiem, które potrzebuje opieki lub pracę związaną z dziećmi, bo jak widzicie tutaj koło niej stoi paź buław. Tutaj też chodzi o konieczność podjęcia ważnej decyzji, o zmianie będącej mm, alternatywą dla, dla tego, co przestało być już dla Was dobre. Szóstka mieczy to przeprowadzka, odejście, odcięcie się, chęć zaczęcia od nowa.
Dlatego jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, może oznaczać, że będziecie musiały zmienić pracę albo przekwalifikować się i zająć się zupełnie czymś innym niż dotychczas. Mamy pandemię, więc yy, możliwe, że na przykład firma przestała przynosić dochody. Może musicie zawiesić swoją działalność yy, i zająć się czymś innym. Szóstka mieczy to jest poszukiwanie zupełnie nowych koncepcji, porzucenie starych projektów, spraw i zaczynanie od nowa. Jest to też czasami ucieczka, zawsze w nieznane. Ale nie, nie wiąże się ona z nic nierobieniem. Po prostu szukamy nowych rozwiązań, które mają rozwiązać naszą, nasze problemy, naszą sytuację, w której utkwiliśmy. Dlatego szóstka mieczy to jest wyruszanie w podróż, w sensie dosłownym i przenośnym. To nowe dążenia, nowy zawód, zmiana pracy, albo po prostu chęć krótkiego urlopu, podróż służbową, czy też podnoszenie kwalifikacji, udział w różnych kursach, szkoleniach, dokształcanie się, czy też przeniesienie na inne stanowisko. I paź buław także pokazuje nowe propozycje, nowe możliwości, więc będzie to też czas dobry pod względem finansowym. Praca na pewno będzie bardzo aktywna, także ryby kwiecień będzie miesiącem nowych widoków na pracę. Więc jeśli obawiacie się tego tematu, bo na przykład straciłyście niedawno pracę i nie możecie nic znaleźć, to przestańcie, bo ten miesiąc przyniesie Wam zupełnie nowe perspektywy.
Natomiast w sprawach uczuciowych to będzie bardzo ognisty miesiąc. Szykuje się dla wielu z Was nowy romans, związek i silna namiętność. Może on być na odległość, bo jest tutaj rycerz buław. Albo może to będzie ktoś poznany podczas podróży. Natomiast w istniejących już związkach yy, to jest jeszcze większy płomień i nowy etap w waszej relacji. Rycerz buław to, to uczucia jak burza. Jest on trochę gwałtowny i nagły. Na przykład ktoś was sobie upatrzy i postanowi zdobyć. Tylko pamiętajcie, że znajomości w tej karcie kiedyś się kończą. Także bądźcie rozważne. Także w kwietniu ryby będzie się tutaj bardzo dużo działo w waszych sprawach sercowych. W sprawach rodzinnych to także pozytywny czas, chęć bliskości, dobra zabawa, jakaś może impreza w rodzinie, bardzo dobre kontakty z rodziną, otwartość, radość bycia z innymi, dobra komunikacja z członkami rodziny. Karty też nie mają żadnych większych ostrzeżeń dla Was. Może jedynie, żeby się nie zachłysnąć za bardzo tą dobrą aurą, nie spocząć na laurach, ale słońce mówi o, o wielkim szczęściu, zadowoleniu i pomyślności. Teraz możecie dosłownie wszystko. Osiągnięcie każdy cel. Drogie rybki, wybrałam jeszcze dla Was kartę rady. Jest to refleksja. Więc jeżeli trapią Was jakieś problemy, to może warto się skupić nad nimi, na spokojnie, przemyśleć je. Ta karta mówi też, że przyjdzie Wam jakaś myśl, pomysł do głowy. Może dotyczyć rozwiązania jakichś Waszych trudności.
Albo może dotyczyć zupełnie czegoś nowego, co da Wam szczęście. I oczywiście, jak zawsze, wybrałam też przesłanie na kwiecień dla Was. Jest to uzdrowienie emocjonalne. Gdy Twoje serce wyleczy się z ran przeszłości, spłynie na Ciebie błogosławieństwo i miłość. Możliwe, że leczycie jakieś yy, stare emocjonalne zranienia z przeszłości. Yy, może macie jakieś poczucie winy, może chcecie się pozbyć złości, emocjonalnych ran. To teraz y, znajdziecie na to siły. Pamiętajcie, że zasługujecie na miłość i szczęście. Dajcie sobie szansę. To jest, ta karta mówi o wyleczeniu. Wyleczeniu duszy, serca. Powinnyście się przygotować na, na przyjęcie nowej miłości. Stare rany pro, powinny się zabliźnić. Myślę, że to już koniec tych rozważań, że przyjdzie do Was uzdrowienie. Drogie rybki, dziękuję Wam za wysłuchanie, dziękuję za subskrypcję i o nie bardzo proszę w dalszym ciągu. Oczywiście jest to rozkład ogólny, więc nie z każdym będzie rezonował. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, chcecie osobiste czytanie, to zapraszam, napiszcie do mnie na maila. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie. Życzę Wam wspaniałego miesiąca oraz zdrowych i spokojnych świąt wielkanocnych. Do usłyszenia.